No to co, Kazik, jaką byś robotę chciał? Tylko mów głośno, bo cię nie będę słyszał.
Jakąkolwiek, nawet i przy stadninie koni, w dużym gospodarstwie, gdzieś na budowach, nawet i na zmywak gdzieś do jakiejś knajpki. Roboty się nie boję, także każda robota jest dobra i nie hańbi.
A jaką miałeś ostatnią robotę?
W pensjonacie żem pracował za konserwatora. Ale nie tylko, bo na kuchni, na zmywaku, wszędzie. Brakowało pracowników, to nam upychali.
Gdzie ten pensjonat był?
W Zakopanem.
I czemu już tam nie pracujesz?
No, żem pracował na pół etatu, pięćset złotych na miesiąc. Dokładnie. Dziewczyny miały tygodniowo pięćset złotych, a, a ja miałem miesięcznie pięćset złotych.
No i co, dało wyżyć za te pięćset złotych?
Znaczy myśmy tam wyżywienie mieli, no nie? No ale to się, wiesz, na papierosy, na piwko się wybrało. I człowiek zawsze był do tyłu z, z pieniądzami.
A jaki masz fach w ręku?
Ja mam budowlańca.
Z jaką specjalizacją?
No zawodowe. No to zawodowe to jest wykształcenie. Ale żem nie robił nigdy w swoim fachu, no zawsze za pomocnika. Tam od czasu do czasu, jak nie było murarza, to, to żem stawał na ścianę i żem stawiał mury. No przeważnie to za pomocnika, żem zawsze. Wolałem za pomocnika sobie jak. Mniej myślenia było.
A tu w Krakowie gdzie mieszkasz?
A gdzie się da? Teraz to w namiocie sobie mieszkam. Znaczy nie będę mówił, że tutaj, no nie, bo to... Czy też można powiedzieć? No, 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 no to na Błoniach.
Możesz powiedzieć, co chcesz.
Piękny krajobraz, piękny domek.
A namiot gdzie stawiasz?
Poza Krakowem. Poza Krakowem. Na peryferiach Krakowa.
A chodzisz jeść do tych Augustynów, czy tam Augustianów, czy tam gdzieś do tych pomocy?
Nie. Nie, tam jest normalnie... Nie da się. Smród kiła i więcej nic. I wszystko naprane. Zresztą widziałeś, jakśmy byli, co żem ci pokazywał, że co żeś zrobił tam zdjęcie, to widziałeś, jakie menele przychodzą. Tam jedynie to, co jeszcze dziewczyny przychodzą w miarę, ale faceci to...
A ty pijesz?
Oj, teraz już rzadko. Po prostu mnie nie ciągnie do tego. Dla mnie może być, nie musi być. W ogóle mnie to nie ciągnie. Piwko tam od czasu do czasu to... A to też rzadki przypadek jest, żeby... Tak niektórzy chodzą na pitoleni non stop od rana do wieczora. Co to za życie jest w ogóle?
No a po co by ci ta praca była?
No po co? Pracować zawsze trzeba. Z czegoś trzeba żyć. Chodzić po ulicach, żebrać. No ja nie umiem tego zrobić, żeby żebrać. Tak jak w Krakowie dworzec jest opisany, że chodzą żebraki, na ludzi, ludzi atakują. Każdy musi pracować przecież, żeby z czegoś żyć. Chyba że ktoś nie chce, nie jest nauczony, no to nie pójdzie do pracy, no po co mu, no nie? Cały dzień przechodzi, tam sobie zje, tam sobie zje, tam użebra na nalewkę, tam dostanie papierosa. I tak mu dzień zleci. Nie myśli, co będzie na następny dzień z nim się działo.
A ile byś chciał zarabiać?
Ojejku, nie majątki znowu, bo dzisiaj majątek zarobić to trzeba mieć porządne wykształcenie. <clears throat> Ludzie mają wykształcenia i co? I siedzą w domu, bo nie mają pracy, dyplomy wiszą na ścianach. Zarabiają tysiąc, tysiąc dwieście, no zależy, no nie? <clears throat> Jaka praca.
I co jeszcze w życiu robiłeś?
A najwięcej to na, na roli, na gospodarstwie.
I co jeszcze? Mówiłeś, że byłeś sanitariuszem, tak?
Tak, a to już parę lat, kupę lat temu do tyłu. Kupę lat do tyłu temu, to lata dziewięćdziesiąte to już jest... Trochę czasu upłynęło. <clears throat>
I tu w Krakowie chciałbyś pracować?
Znaczy niekoniecznie. Niekoniecznie Kraków. Niekoniecznie Kraków akurat.
A jak nie Kraków, to gdzie?
Gdziekolwiek. Może być drugi koniec Polski nawet.
A ty ile masz lat?
Pięćdziesiątka. Pięćdziesiątka się zaczęła. Ale w sile wieku.
No i w zimę co będziesz robił? Jak się zapowiada zima?
Nie wiem. Nie wiem jeszcze. Zobaczymy, jaka ta zima w ogóle będzie. No ale coś trzeba będzie szukać, bo to... Co, na ulicy siedzieć?
Ty jeszcze, Kazik, powiedz, co to znaczy być szczęśliwym?
Może. O, o, szczęśliwym. Szczęśliwym to trzeba mieć rodzinę. Ja byłem z początku szczęśliwy, mimo to, że nie było dzieciaka, ale byłem, ale później mnie to już zaczęło wszystko rozpraszać i... I niestety, jak się stało, tak się stało. Choć myślałem jeszcze z początku o niej, ale mówię, nie. To i tak nie dojdzie do tego, także... Lepiej sobie dać spokój.
A teraz jesteś szczęśliwy, czy nie?
Jestem. Cieszę się życiem. Ludzi można dobrych poznać, bardzo dobrych. Można przyjaciółmi zostać.
I kogo żeś poznał ostatnio dobrego?
Wow. Dużo, dużo. Wojtka, Krysie, Rafała. Bardzo, bardzo dużo ludzi. Bardzo. <laughs> Przede wszystkim młodych i sympatycznych. Starszych też. To trzeba zobaczyć, to nie da się tego opowiedzieć. <laughs>
Ludzie potrafią dobrzy być?
Potrafią być dobrzy, potrafią. Widać to, że potrafią. Mają duże serca.